Sceny były słabe, na paletach trzeba było grać. Nawet nie było palet.
No ale wróćmy do tych twarzy. Co z tymi twarzami było nie tak? No powiedz. Chyba zwykłe twarze, no niczym się nie różnią od polskich twarzy, nie?
No mieli takie obręcze tutaj czasem. No dziwnie, dyskomfort mi to sprawiało.
No i co w tym złego? No ale coś z twarzami, no bo obręcze nie są na twarzy, nie?
Mają, mieli tutaj na ustach.
Wszyscy?
Niektórzy.
A ci, co nie mieli, to byli spoko, tak?
Też nie. Ale to...
Czemu? No czemu powiedz. Nie, no dawaj, tylko rozmawiamy. Nie no mów.
To już kolejne pytanie.
Nie. No co jest?
E, nie. Nie.
Nie, powiedz. Nie wymiguj się.
O, o, o.
No i... I przepadło.
Widzowie, widzowie, muszę was zaskoczyć.
Blisko było.
Gryz nie został wzięty.
<laughs> Dobra, dawaj pytanie. Odpowiadaj. Co nie tak było z ich twarzami?
<laughs> Wersow, pytanie jest jasne.
Nie wymiguj się.
No inne były, inne były niż zwykłe.
I czemu dlatego ciebie były dziwne i sprawiały ci dyskomfort?
No po prostu już tak, taka się urodziłam, no.
Nie, no szczerze. Nie, ale co jest z nich nie tak? Czym się różnią od naszych twarzy polskich?
No, w, w, większymi szczękami, <laughs> dużymi ustami.
Co? Okej. A coś jeszcze?
Nie, nie.
Czyli wielkie szczęki i
Tak, tak, to
Ja jest.
co?
tylko tyle.